Tak się składa, że w tym roku obchodzimy dwudziestolecie naszego uczestnictwa w tych rozgrywkach co roku. Mamy tutaj na koncie kilka medali złotych i kilka pozostałych. Także bardzo się cieszymy, że spotykamy się co roku, że mamy tą możliwość spotkania się z kolegami, nie tylko, nie tylko grać, ale również porozmawiać i spojrzeć jeszcze co, póki co w przyszłość. Niestety. Dzisiaj pierwszy mecz, będziemy jeszcze, jeszcze dwa mecze grali, także mamy bardzo ciężki dzień. W tym roku pięć, wyjątkowo mało, ponieważ e, większość ludzi już rozpoczęła jakieś tam wakacje i, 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 i po prostu, no niestety rodzina też ma swoje prawa i nie wszyscy mogą przyjechać. Ale bywało, że były po dziesięć dwanaście drużyn e, rocznie. Nie ma faworytów. My uważamy, że jeżeli ustaniemy na boisku przez te dwa sety, to już dla nas jest wielki sukces. Także spotykamy się po to właśnie, nie tylko po, żeby wygrać, ale po to, żeby, żeby sobie jeszcze się poruszać. Bardzo propagujemy, propagujemy cały czas, przez cały okrągły rok e, siatkówkę. Spotykamy się kilka razy w tygodniu. E, także staramy, staramy się po prostu utrzymywać formę, a między innymi i, i pra-, promować e, siatkówkę wśród rodziny, bo mamy już swoje dzieci, <laughs> wnuki, prawda, i wszyscy uprawiają ten sport. Także.